Siemanko, z tej strony Elio Atari Retro Fan. W komentarzach napisaliście mi, żebym troszeczkę przystopował z tymi krapami na Atari Jaguara i pokazał jakąś fajną gierkę na tą konsolę, więc dzisiaj będzie fajna gierka. Natomiast te krapy pokazywałem z pewnego powodu. Chciałem Wam unaocznić to, jakie gierki położyły tą konsolę. Całkiem dobrą konsolę jak na koniec 94 roku, z fajnymi bebechami, z fajnymi możliwościami, która mogła zaistnieć na rynku, którą mogli pokochać gracze. Niestety decyzje pewnego idioty sprawiły, że no, pojawiły się takie, a nie inne tytuły w sprzedaży. Ludzie tracili pieniądze na tak denne tytuły jak Club Drive, jak Supercross 3D. No i los konsoli był, jak to się mówi? <laughs> Los konsoli był coś na prze. Czekajcie, muszę sobie przypomnieć. Przesądzony. <laughs> Kurde, jak mnie zaćmiło. Przesądzony. Los konsoli był przesądzony. Ale jeszcze wam powiem, że w komentarzach pojawiły się głosy, z którymi troszeczkę się zgadzam, że to prawdopodobnie Icek Czmiel celowo, tak jako taki tajny szpieg, przeszedł z Commodora do Atari, żeby położyć firmę Atari, totalnie położyć i wrócić sobie do Commodorka, ale ciula nie przewidziała jednej rzeczy, że Commodore też padnie. No. Natomiast bohaterem dzisiejszego odcinka jest gra Atari Karts, czyli taka ścigałeczka, może nie jest to gra, która jest na długie wieczory, tak jak Alien vs Predator albo Rayman, ale całkiem spoko do pogrania, takiego wyluzowania się, pogrania we dwójkę, pogrania samemu z komputerem, coś pomiędzy Super Mario Kart na SNES-a, a Mario Kart 64 na Nintendo 64, tak się idealnie wpasowuje w środek między te dwa tytuły, także zapraszam do obejrzenia odcinki. <laughs> Bo się już sam z siebie śmieję przez to, że mnie zamuliło. Zapraszam do obejrzenia odcinka z tąże gierką, która jest naprawdę ładna, kolorowa i ładna, no. Stanowisko jest już gotowe do nagrywania gameplaya, ale jeszcze Wam pokażę pada i Jaguara z bliska, bo dawno, dawno się nie chwaliłem, a to jest naprawdę ładny kawałek sprzętu. Może padzik nie wszystkim się podobać, bo jest dziwaczny w kształcie, ale tak jak wielokrotnie mówiłem, gra się nim świetnie, natomiast sama konsolka to jest coś pięknego. Naprawdę, jeżeli chodzi o design, już abstrahując od tego, że jestem atarowcem i mógłbym lokalny patriotyzm i tak dalej, nie, to jest naprawdę kawał fajnego sprzętu, ślicznie wykonany, obudowa jest zarypista, czarno-czerwona z takimi jeszcze drobnymi akcentami białymi, jeżeli chodzi o te napisy. No stoi mi na takich gąbkach, żeby tu równo było. To jest nieistotne teraz, ale naprawdę śliczny sprzęcik. Dobra, ja już tutaj potknąłem się o kapcia. <laughs> Ja już tutaj zasiadam i ciupamy. Popatrzajcie, jaka stylóweczka dzisiaj. Kompletnie zapomniałem o tym szaliku, który miałem w szafie. Tutaj tak może go pokażę. Widać? Widać. Jaguar 64 bit, także stylóweczka na dzisiaj jest bardzo pasująca do sprzętu, który ogrywamy. Odpalamy więc Atarynkę 64-bitową. Ostatnie odcinki, jakieś tam ostatnie moje wypowiedzi na temat Jaguara może nie były zbyt pochlebne przez pryzmat gierek, które żeśmy sobie tam puszczali, które powiedzmy sobie szczerze nie były najwyższych lotów. Natomiast teraz parę odcineczków, mam nadzieję, będzie z gierkami fajnymi. Znaczy mam nadzieję będzie w sensie, że znajdę czas. Natomiast teraz już będziemy gierki takie fajniejsze puszczać.
Zanim jeszcze gierkę odpalę, pamiętajcie, że Atari Jaguar, mimo tego, że został przyporządkowany do konsol piątej generacji, tak naprawdę konsolą piątej generacji nie jest. No nie ma kompletnie startu do Sony PlayStation, do Segi, z Nintendo 64 też bida mu konkurować, natomiast jest zdecydowanie lepszy od SNES-a i od Mega Drive'a, także traktujemy im jako właśnie taką konsolę przejściową, generacja 4.5, odpalamy Atari Karts, jak widzicie, zajmuje 4 MB. Gierka, no taki klonik, powiedzmy, Super Mario Kart właściwie, klonik, który jest lepszy od Super Mario Kart, gorszy od Mario Kart 64, ale jest naprawdę bardzo... To już mówiłem, bo to nagrywałem dzień wcześniej, teraz mi się przypomniał, że już mówiłem. To nie, no. Dobra, mamy logo Jaguara. Przeklikamy to, bo to już nie będziemy 500 razy oglądać. I teraz tak, popatrzcie, to. To jak, tak, taką ciekawostkę wam powiem. To jak pierwszy raz, to jest krótko strasznie było na ekranie. Pierwszy raz jak mi to wyleciało na ekran, to od razu mi się z jednym z moich kumpli skojarzyło. Mam takich w ogóle dwóch, znaczy mam więcej kumpli, ja mam takich dwóch, co zbierają pewne rzeczy. Jeden z nich to jest, ma taki swój własny działalność gospodarczą, w sensie i wymienia opony. Tam sezonowo do niego się ustawia, natomiast tam w swoim warsztacie ma taką ścianę, do której na magnesach są poprzyczepiane, jak to się, kapsle z piwa, ale kapsle z piwa z najróżniejszych krajów. Ma tego naprawdę taki chyba metr na metr taką tablicę wypełnioną tymi kapslami, wygląda to sztosowo. A innego kumpla mam, który... Nie, nie startuj, nie startuj, fire! Żeby się nie... No. A innego kumpla mam, który właśnie ma całą ścianę z tablic rejestracyjnych samochodów ze Stanów Zjednoczonych. Wiecie, New York, Kalifornia, Miami, naprawdę wygląda to zarypiście. Tutaj chwilkę wam teraz potem, żebyście się podsłuchali muzyki. Bo o tej muzyce za chwilkę powiem, ale dobra, na razie odpalamy gierkę, że nam demko nie wskoczyło. O muzyce będziemy gadać. I teraz tak, najpierw sobie wejdziemy tutaj w opcje. Mamy albo modę Hill, albo modę Flat. Ja tak powiem szczerze, 15 minut grałem, nie widzę różnicy. Ale może gdzieś tam się tam górki jakieś robią, nie wiem, damy Hill, będzie trudniej. Changing Controls to, które guziki do czego służą. Czyli mamy przyspieszenie, mamy hamowanie i bonus. Tam jak coś tam, nie zdarzyło mi się, ale coś tam zbierzemy, możemy użyć. Enter name, no to jest wpisane Eliop, pasuje wszystko, wychodzimy i teraz tak. Tutaj, jak zauważycie, nie możemy nic zmieniać. Jest Beginner, jest Warrior, jest Miracle i jest Jaguar Race. Natomiast, żeby tutaj cokolwiek zmienić, no to musimy wygrywać kolejne wyścigi, musimy tutaj zdobywać punkty, żeby móc grać w te trudniejsze wersje. Teraz jedyną opcją jest Beginner, także od tego sobie zaczynamy. I teraz tak, tutaj są do wyboru postacie. Postacie, nie postaci. Postacie są do wyboru. I powiem Wam szczerze, to tak delikatniuśko się czepię. Delikatnie, tak malutko, bo generalnie będę chwalił. Tak delikatniuśko się czepię. W sensie ja nie lubię postaci takich z dupy wymieszanych, tak jak tutaj jest. Ja lubię albo gramy tak jak w Micro Machines są same ludzie do wyboru, albo jak w jakichś innych gierkach jakieś stworki, a tu jest taki dziwny w ogóle miks, tak jakby nie mieli kompletnie pomysłów. Pierwszego mamy Regiusa. Regius to jest taki, w ogóle jak się patrzy na te górne zdjęcie, to ni cholery nie idzie poznać, że to jest kurczak. Jakbym tego obracającego się na dole nie widział, to nie wiem, co to jest. Coś takiego z zamkniętymi oczami, tam żółty ryj, jakoś zamkiem podsunięty pod nos, bez sensu, ale na dole widać, że to jest kurczak. Dalej mamy Skali. I też jak popatrzycie na to górne i tak sobie pokojarzycie Predatora, to tak wygląda jak taki troszeczkę dziecko Predatora, nie? Taki ryjek już mu rośnie, ten taki, co się rozdziawiał, no taki ten. Potem mamy Pulpito. Pulpito, tak, Pulpito, taka jakaś ośmiorniczka. Mamy Mistress, czyli taką, no trochę taka wypakowana, ona ramionka to ma i bicepsi tam widać, taka panienka. Mamy maskotkę Atari, czyli Bentley Beara, ale ten Bentley to mi się kojarzy z taką totalną pipą, czyli takim ja z podstawówki, no mniej niż podstawówki, bo w podstawówce to się dużo biłem, ale Bentley Bear to w ogóle nie przemawia do mnie to jako maskotka Atari, z dupy to jest totalnie, Commodore nie ma maskotki. Dalej jest Wulki, to taki jakiś ufoludek. I na końcu mamy Ptarmigana. Tutaj jeżeli chodzi o aspekty wizualne tych postaci, no to ten mi się najbardziej podoba. Taki jakiś zły, taki wściekły bałwan. Jest fajny. Ja na początku nim sporo grałem, ale jednak powiem Wam, jedną rzecz Wam zdradzę. Najlepiej się gra Mistress z tego względu, że jak już pewnie zauważyliście, każda z postaci ma trzy charakterystyki. Prędkość, przyspieszenie i jak się nam steruje, czy ma się drogi, czy nie. No i powiem Wam szczerze, że przy tych krótkich torach, przy tych torach, gdzie nie ma długich, prostych, najważniejsze jest to, co ma najwyżej Mistress, czyli przyspieszenie. Przyspieszenie jest o tyle ważne, że jak dobijamy do przeciwników, to nas odbija w tył i musimy po prostu szybko ruszyć i te przyspieszenie na tych krótkich torach ma decydujące wrażenie, decydujące znaczenie. Może na tych późniejszych poziomach trudności te plansze się zmieniają, czy coś nie doszedłem tam i wtedy może ma prędkość, znaczy, ale tutaj wybieramy najlepiej Mistress, bo ma najszybsze przyspieszenie i są też takie sytuacje, w których coś dobijemy. Jako że to nie jest w pełni konsola piątej generacji i mało tutaj 3D w tej gierce, a właściwie nic, no to na przykład możemy, no kałuże to jeszcze zrozumiem, bo kałuże są płaskie. No możemy dobić w kałużę, która nas zatrzymuje. Trochę bez sensu, ale zatrzymuje. Ale na przykład możemy tutaj dobić też w namalowane na podłodze mury. No bo nie brakło już bitów na zrobienie takich murów, wiecie co, wystają z ziemi, tylko są namalowane. A, nieważne, zobaczycie. Dobra, wybieramy Mistress i startujemy. O muzyczkach powiem potem. Dobra, lecimy. Żeby mi mikrofonu nie zasłaniało, tak troszeczkę sobie zrobię. Tutaj coś się wybiera. Pierwszy wybierzemy. Dobra. Te plansze i tak są losowo tutaj potem. Dobra, teraz tak poważnie. No ja tam się będę ścigał, to podobnie jak te Super Mario Karts i tak dalej. Graficzka jest naprawdę śliczna. No cała jest niestety zrobiona z bitmap. Tutaj nie ma tego 3D. Poza tym, no kurde, ruszaj. Poza tym torem, który można traktować, że jedziemy jakoś tak w głąb, jakoś to tak w 3D się porusza, no to cała reszta to są po prostu bitmapki. I te jakieś te góry z tyłu, i te nasze kurde, bo się skupiam na mówieniu, bez sensu i zaraz przegram, bo trzeba albo pierwszy, albo drugi dojechać, żeby w ogóle mieć szansę, ale ja ich wyścignę, bo to jest początkowy poziom, to jeszcze, o, jak mnie dobiją w dupę, to przyspiesza, no a tam trzy kółka się robi. Ale całość jest zrobiona z bitmap, ale wygląda to naprawdę ślicznie.
Kurde, no przegram przez to gadanie. Na ziemi, jak widzicie, podczas wyścigiwania są różne takie, no takie rysuneczki jakby, to są power-upy. Te power-upy są troszkę z dupy zrobione z tego względu, że bardzo słabo je widać. Na przykład Mario 64 power-upy są obiektami 3D, no i widzimy, że za chwilkę w coś wjedziemy. Tutaj tak naprawdę z daleka przy tej rozdzielczości 320 na 200, no to średnio widać, co to będzie, poza tymi żółtymi miejscami, które nas przyspieszają, więc te power-upy są takie, drugi jestem, takie troszeczkę z dupy. No są, bo są, niektóre nas przyspieszają, niektóre zamieniają sterowanie, że no i kurde, no i to są te miejsca, gdzie się człowiek blokuje, no i patrz jak z dupy. Kurde, będę musiał zacząć jeszcze raz, ale może się, no tamten, może jednak drugi trzeba dojechać. Bo ja to cały czas wygrywam, bo oni są cięcy na początku, tylko po prostu jak się opowiada, to jest trudniej. Czekajcie, dajcie mi teraz chwilkę, ja ich tam zła... No kurde! No to jest tak jak na drodze. Jedzie się autem, mija się drzewa co 100 metrów, a jak jest wypadek, to się w drzewo dobija. Czekajcie, no bo kurde! Drugi, jestem trzeci i tego jednego śmignę i... Uda się, uda, jedź ciulu. Jedź, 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 na zakręcie go miniemy. Dobra, no to wygramy. <laughs> Tak na styk, dobra. No, to grafikę mamy za sobą naprawdę jest śliczna, przepiękne są plansze, ładnie są narysowane, jest ogrom kolorów. Tutaj Super Nintendo i Mega Drive nie mają startu. Naprawdę na... Drugi, zaliczony. Naprawdę na Jaguarku jest pięknie. Plansze są bardzo różnorodne, jeżeli chodzi o to, jak wyglądają. Była taka jakaś kosmiczna przed chwilą, zaraz będzie jakaś Antarktyda, będą jakieś takie zamki, będą bezdroża, o, Antarktyda jest, będą jakieś bezdroża jak na... I mieliśmy drudzy, startujemy na drugim. I naprawdę są przepięknie zrobione. Mimo tej niskiej rozdzielczości wygląda... No jedź, ciulu! A, ale dobrze, bo akurat mnie popchnęli troszeczkę. Dobra, jedziemy. Teraz się skupię. Teraz dalej, jeżeli chodzi o muzyczkę, generalnie te muzyczki, które są... No i to jest te błoto, które nas... Błoto, które nas blokuje, no to jest pomyłka totalna w tej grze, nie? Czekać, muszę złapać. Muzyczki generalnie są bardzo fajne. Jakbyśmy nie grali w tą grę, tylko puścili to sobie, nie wiem, na wieży jako takie Buddha bar relaksacyjne, to te muzyczki są super, ale do tej gry, no kurde, jakaś błoto tutaj dali. Ale jeżeli chodzi o dynamikę gry, o wyścigi, no to te muzyczki są totalnie z dupy. Nie wiem, kto postanowił, żeby taką relaksacyjną muzyczkę dać do tutaj wyścigu, do ścigactwa, do denerwowania się, do i tak dalej, i tak dalej. Także muzyczki są na plus, <laughs> jeżeli po prostu sobie je tak słuchamy, ale nie jeżeli gramy. No, także grafika, no to zaliczymy tą muzyczkę. Drugi jestem, powinienem wygrać, także jest spoko. No trójwymiaru tutaj nie ma, tak jak mówiłem, no bo nie ma. To jest wszystko płaskie zrobione, ale gra się naprawdę spoko. Nie sprawdzałem jeszcze trybu na dwóch graczy. Drugiego pada jeszcze podepnę po tym odcinku. Spróbuję zawołać któregoś z dzieciaków. Ostatni nie możemy teraz wydupczyć. Czekajcie, muszę się skupić. Przestańcie teraz gadać do mnie. Bo teraz, żeby nie zdupczyć... Kurde, drzewo, drzewo, jedź, jedź, ciulu, bo cię... I aha, jeszcze jest jeden wielki minus tej gierki, który właśnie w takich sytuacjach stresujących, jak była przed chwilką, strasznie przeszkadza. Jest, jesteśmy finish, dobra. Nie ma tu mapy. Nie ma takiego, wiecie, takiego jakiegoś paseczka, na którym są kropeczki zaznaczone, gdzie my jesteśmy i tak naprawdę jak wygrywamy, wygrywamy, wygrywamy i nagle w coś dodupcymy gdzieś tam na zatrzymie, to nie wiemy, jak daleko są od nas przeciwnicy i to bardzo przeszkadza. To jest na minus, to jest na minus.
Jesteśmy drudzy, na razie jest dobrze. No i teraz ostatnią planszę zagramy, bo żebyście się nie nudzili, to będzie takie właśnie chyba teraz westernowe, takie bezdroża. Ona mi się chyba najbardziej podoba. Ale tak, naprawdę śliczna. Takie country w Ameryce, ale jest jeszcze naprawdę sporo innych plansz. Patrz, jak będzie boksował, patrz! Nie, dobra. Ale przy dużym przyspieszeniu, jak ma nasz wózek, to są plansze, na których jak przy starcie dajemy na maksa po prostu, że chcemy wystartować, to się boksują koła i on nie chce wystartować. Ale wtedy mu tam pocisną jej tam od tylca. No kurde, jedź. I ją wybija i po prostu dostaje przyspieszenie. Także tak, no. Dobra, tutaj sobie dojedziemy. Dobra, postanowiłem, że jednak skończę ten tor i pokażę wam jeszcze tą czwartą planszę i będziemy kończyć. Tak jak widzieliście przed chwilą, ten power-up żółty mnie przyspieszył. A te inne to powiem szczerze, czasami nawet nie idzie poznać, co to jest, więc bez sensu wjeżdżać, bo jeszcze nam na przykład kierunki na padzie zamieni, albo jak się tam gdzieś wyczytałem w instrukcji, jak się gra we dwóch, to nagle się zamienia, że jeden gracz steruje mną, drugi tym drugim. Takie troszeczkę bez sensu te power-upy. Jak graliście w Mario Kart 64 na Super Nintendo, no to te power-upy są super. Tam można jeszcze... A właśnie, tu był ten guzik do... Czekajcie, wciskam C, nic się nie dzieje. Coś się aktywowało na górze, patrzcie, jakaś kierownica, bo wcisłem C, ale generalnie w Nintendo 64 tam rzuca się jakimiś bananami, jakimś można obciulać temu z kim się ścigamy. Tutaj to tak niespecjalnie. To niespecjalnie tak zrobili, ale i tak jest na pewno lepsze od te Super Mario na Nintendo takim zwykłym Super Nintendo. Dobra. Coś jeszcze chcecie wiedzieć, to pytajcie, a ja po prostu dojadę teraz do mety, ale już są szybsi przeciwnicy, już to po prostu czuć, jak siedzie. Last final lap jest, czekajcie. Jedziemy sobie na tą Nie, nie trafiłem, nie szkodzi. Cicho. Nie wiem, czy się w kadrze mieszczę, mieszczę się. Kurde, i popatrzałem teraz na... Bo wam nie moment. Cicho. Nie gadamy teraz. O, <laughs> dobra, udało się. Dobra, kończymy. Jeszcze zobaczymy, jaka plansza wskoczy. Może będzie z tymi murkami. To wam to pokażę, że te murki namalowane na podłodze, od których się odbijamy. Jak nie, to znaczy, że to będzie tam późniejsza plansza. Nieważne, może się uda. Jesteśmy drudzy, na razie mamy 3, coś. To punktacja teraz będzie. 14-12, nie ma źle. Skuli wygrywa. Dobra, uwaga. Nie, teraz mamy jakieś takie, patrzcie, Miami w tle i jeździmy po jakichś takich plażach wśród wybrzeża. To też jest fajna plansza. No ale no nie pokażę. Dobra. No, nie pokażę wam tą z murkami, ale generalnie tutaj, jak widzicie, my jeździmy po tym takim szarowo-brązowym, czy to jest? O, hop, a z boku jest tak jakby ten taki piasek z pianą przy wodzie. No to jest właśnie, no bez sensu. Jest plansza, w której zamiast tego piasku z wodą jest taki murek. No i tutaj nas tak sobie wjeżdżamy, o i spoko, a tamten murek nas totalnie blokuje, odbija i naprawdę na tamtej planszy się można nawkurzać, bo się zaklinujemy i trzeba w tył wciskać, wycofywać i jak się nie ma wtedy szybkiego acceleration, tak jak ta panienka, no to jest ciężko wygrać. Dobra, namówiliście mnie. Jeszcze ich pyknę tutaj i pokażę wam, może się te murki trafią. No trudno, to se przewincie na koniec, jak się już denerwujecie. Za dobrze mi idzie po prostu, ale cały czas jestem drugi, ale nie szkodzi, tu drugim można być po prostu.
Teraz w milczeniu dojedziemy już. Naprawdę, wy nie wierzycie, że ja potrafię milczeć podczas gameplaya, bo mnie nieraz to pisaliście. Jak teraz się pojawi... Ale pierwszy jestem? No! <laughs> Patrzcie, pierwszy wygrywam. Nawet nie wiem, kiedy go śmignąłem. Jak teraz się pojawi, że final lap już będzie, to teraz zamykam się i zobaczymy, czy wytrzymam. Jeszcze nie, jeszcze na razie mogę gadać. Teraz... Kurde! Last lap i teraz nie gadamy. Zdubluję ciula, patrzcie! Mam go! <laughs> Ciężko nie gadać, powiem wam. Dobra, finish. Patrzymy ostatnią planszę i wyłączamy. I wyłączamy. Naprawdę fajna gierka. Zdecydowanie polecam. Ładna, kolorowa. Oby te murki były. To jeszcze wtedy kawałek pojadę. Dobiję do murka. Uwaga. Muzyczki są z dupy. Za anemiczne. Eliop 19 punktów. Pierwsze miejsce. Nie wiem, ile z punktów za miejsca do ten, ale wygrywam. Wygrywam. Uwaga. Tak, to jest ta z murkami. Jest zamek. Patrzcie. I to jest bez sensu. A czy nie bez sensu. Trzeba po prostu bardziej uważać. Patrzcie. Nie ruszam. Dupną mnie w dupę. I o, i patrz, już się sklinowałem. I patrzcie na przykład tu. O, i widzicie? I dupa. W tamtych planszach można było przejechać po tych takich poboczach. Tutaj po tych namalowanych murach nie. Bo jak wiadomo, namalowane mury po prostu są jak prawdziwe mury. Dobra, to już... Tak, uwaga, zatrzymię się. Popatrzajcie sobie jeszcze chwileczkę na zamek. Ja sobie zrobię taką do miniaturki, wiecie, że... O, <laughs> i możemy kończyć. Dobra, dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, hej.